Cześć, witam Was w kolejnym filmiku na moim kanale i tak, zaraz będziemy nagrywać, w sensie ja będę nagrywała miszmasz, ale przed tym muszę zrobić sobie T B R, spiszę na kartce. Jestem w domu rodzinnym, tak więc nie pamiętam jakich książek, chociaż może z poprzednich filmików zaraz sobie ogarnę jakoś, jakie ja mam książki w Toruniu i zrobimy sobie T B R. Dlatego ja teraz biorę się za przeglądanie moich książek, spisywanie ich na kartkę i sobie troszeczkę dzisiaj polosujemy. Dlatego bardzo serdecznie zapraszam Was do oglądania miszmaszu. Zaczynamy zaraz wakacje, jeszcze mam trzy egzaminy, ale spokojnie, dam radę. Bierzemy się za planowanie czytania, konfrontację i podsumowanie wiosny. Witam Was, kochani, w kolejnym filmiku na moim kanale i dzisiaj pierwszy dzień wiosny, pierwszy dzień lata. Dlatego zapraszam Was na podsumowanie wiosny, na T B R na lato oraz na konfrontację. Zobaczymy, czy zaplanowane książki, które zaplanowałam sobie na wiosnę, przeczytałam, czy się wywiązałam. Jestem złej myśli. Tak, tak więc najpierw może zaczniemy od tego, czy wywiązałam się w ogóle z T B R-u na wiosnę. Jeśli chcielibyście, e, obejrzeć filmik właśnie z tym, jak sobie zaplanowałam, e, jak wygląda w środku mój zeszyt taki czytelniczy, to odsyłam Was bardzo serdecznie, pokazywałam Wam go w środku jeszcze przed wszystkimi, e, uzupełnieniami i ustaleniami. A ja już przechodzę, słuchajcie, do T B R-u. E, Pierwszą rzeczą, którą sobie tutaj wy-, wypisałam, jest Ślepnąc od świateł. Ślepnąc od świateł oczywiście przeczytałam i obejrzałam również serial. Dlatego odsyłam Was, bo był to taki właśnie reading vlog, gdzie czytaliśmy i oglądaliśmy, więc zapraszam, więc jedna książka jest przeczytana. Następnie mam tutaj, e, wymienione The Raven Cycle. The Raven Cycle, e, przeczytałam tylko jeden tom i jedną trzecią tomu drugiego. E, dlaczego? Nie wiem, jakoś mnie to za bardzo nie wciągnęło, ale myślę, że na pewno kiedyś to przeczytam, więc nie obawiajcie się. No ale niestety nie przeczytałam. Następnie jakieś trzy książki Stephena Kinga. Jakieś trzy książki Stephena Kinga. Jedyną książką o Stephenie Kingu przeczytałam. Była to książka, e, oczywiście recenzja również jest na kanale, od Roberta Ziębińskiego chyba, gdzie właśnie napisał taką instrukcję obsługi Stephena Kinga, od czego zacząć, coś tam, coś tam, więc po prostu odsyłam Was. No i Drakulę. Drakuli również no niestety nie przeczytałam, dlatego jak widzicie, no poszło mi dość słabo, jeśli chodzi o ten T B R, ale nie przejmuję się z tego względu, że przeczytałam, bo przeczytałam czternaście książek właśnie w przeciągu tych trzech miesięcy. Dla mnie to jest tak właśnie wystarczająco, ani za dużo, ani za mało. Jestem usatysfakcjonowana i nie jestem też zawiedziona.
Tak więc mm, to najważniejsze. Wiadomo, w ciągu tego czasu była też sesja i w ogóle dzień dobry Snickers, jak zawsze musisz po prostu mieć parcie na szkło i przychodzić i mi przeszkadzać. Mam tutaj oczywiście wypisane wszystkie książki, jakie przeczytałam do dzisiejszego dnia, czyli do dwudziestego pierwszego czerwca e, i mam obok ocenę, więc będę czytała Wam tytuł i jak mi się podobała. Sorki za ten kabel, ale on musi tu być, bo laptop mi się ładuje. Tak więc, pierwszą książką jest Ślepnąc od świateł i oceniłam tę książkę na piąteczkę. Następnie Czerń i Purpura, książka cztery i pół, recenzja znajduje się na kanale. Król Kruków, właśnie jest to pierwszy tom serii The Raven Cycle i książkę oceniłam niestety tylko na trzy. Mam na imię jutro, oceniłam na piąteczkę. Gargantua. Gargantuę musiałam przeczytać na zajęcia, tak więc oceniłam ją na trójeczkę. Opowieści z Narni, część pierwsza oceniłam na cztery i pół. Mitolo-, Mitologia Parandowskiego również musiałam przeczytać ją na zajęcia, dlatego też znalazła się. No, jakby nie patrzeć, przeczytałam od początku do końca, więc książka została przeze mnie, przeze mnie przeczytana. Oceniłam ją na czwóreczkę. Chociaż wiecie, no Gargantuę i mitologię Parandowskiego tak średnio y, jest oceniać, no bo jednak jest to jakaś klasyka. Następnie Szklany Las oceniłam na trzy i pół, Śmie- Siedem śmierci Evelyn Hardcastle oceniłam książkę na piąteczkę, możecie obejrzeć recenzję na kanale. Niesamowita książka, skradła moje serce. Ostatni most oceniłam na dwa i pół, Władczyni Mroku również oceniłam na dwa i pół i reading vlog z tych z czytania tych książek możecie również zobaczyć na kanale. Następnie mamy instrukcję obsługi, czyli to jest właśnie ta książka o Stephenie Kingu, o instrukcji obsługi Stephena Kinga. E, dałam znak zapytania, bo tak naprawdę nie wiem, jak tą książkę ocenić. Jest to poradnik, jest to coś, co ma nam pomóc, e, ale jeśli chodzi o wykonanie, o wyglądową e, stronę, ale również pomocniczą, no to oceniam tą książkę na cztery i pół. Następnie mamy Siedem mężów Evelyn Hugo. To jest niesamowita książka. Recenzja również jest na kanale, to jest poprzedni odcinek, musicie koniecznie go obejrzeć, a później przeczytać książkę. Oceniłam oczywiście na pięć. Ostatnią książką jest w skali od jednego do dziesięciu. Nie powiem Wam na razie, jak tą książkę oceniłam, z tego względu, że będzie właśnie tej książki recenzja. Tak więc ja jestem z siebie dość zadowolona, ale teraz przechodzimy do T B R. Miałam pewien problem z wybraniem sobie książek, jakie będę chciała czytać i stwierdziłam, że w te wakacje po prostu będzie zero waste kupowania książek. Jedynie jakie książki chciałabym przeczytać, to są książki z moich półek. Bo zrobiłam sobie listę, tak jak widzieliście na takiej mini przebitce, i postanowiłam, że zobaczę, ile ja mam nieprzeczytanych książek na swoich półkach i ocenię. Jeżeli będzie to mało książek, to sobie z-, zrobię jakieś zamówienie, wiecie, pod koniec sesji, żeby sobie jakoś wynagrodzić ten stres i to wszystko. Ale jak ja zobaczyłam tę listę, I okej, wypisanych nie jest jakoś super dużo, ale na przykład są wypisane całe serie. Więc stwierdziłam, że nie, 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 Karola. Tak to my nie robimy. W te wakacje już nic nie kupujesz. No wiadomo, jedyne co to mogę dostać jakąś książkę od jakiegoś wydawnictwa. To jest akurat zrozumiałe, ale nie kupuję żadnej książki. E, zrobiłam sobie karteczki. Na tych karteczkach wypisałam sobie wszystkie pozycje, jakie mam do przeczytania ze swojej biblioteczki i będziemy po prostu losować. Zobaczymy, jakie książki przeczytamy właśnie w te wakacje. Z tego względu, że naprawdę, naprawdę jest ich dużo. Nie miałam do czego tych karteczek włożyć, więc włożyłam do świątecznej torebki z Lilu. E, w środku mamy karteczki i po prostu będziemy losować. Nie wiem, ile kartek wylosuję, wszystko ocenię, zobaczymy, bo jeżeli na przykład wylosuję cztery kartki, a te cztery kartki to będą ogromne serie, no to wtedy wiadomo, też chciałabym, e, naprawdę akurat z tego T B R-u bardzo bym chciała się wywiązać. Więc losuję pierwszą karteczkę i mamy tutaj Zakochani Rozbitkowie. Jest to nowość, a może wstanę po nią. Jest to nowość od wydawnictwa kobiecego. Ja powiem Wam szczerze, dawno nie czytałam żadnego romansu. Bardzo, bardzo, nie pamiętam, naprawdę nie pamiętam, kiedy czytałam jakikolwiek romans. I powiem Wam, że cieszę się. I tak, jeżeli nie wylosowałabym jej w T B R-ze, to i tak planowałam ją przeczytać z tego względu, że jest to książka właśnie od wydawnictwa. Że się zobligowałam do zrecenzowania tej książki, ale bardzo, bardzo dawno nie czytałam romansu. Takiego romansu, naprawdę stricte romansu, chciałabym do tego wrócić. Mam ochotę przede wszystkim na taki romans. Wiecie, wakacje to jest taki czas, gdzie nie za bardzo chciałabym się rozwodzić nad nie wiadomo jakimi książkami. Wiadomo, zobaczymy jeszcze, co wylosuję, ale tę książkę na pewno chciałabym bardzo przeczytać. Dalej losujemy. Losujemy. Zero. Książki przy sobie nie mam, książkę mam w Toruniu, ale y, książka Zero jest to książka autora Blackoutu. Y, tam coś tam jest, y, to zero właśnie odnosi się do jakichś social mediów, coś tam, coś tam, więc ja też jestem bardzo z tego, y, z tej książki zadowolona. Dalej losujemy. Fajnie, na razie cieszę się. Bardzo ciekawe pozycje, które bardzo chciałam przeczytać. Dalej mamy. O nie! Co prawda zaczęłam już to czytać i jestem na sto którejś stronie, ale no nic, no jak trzeba, to trzeba. Ale to jest przecież tysiąc dwieście stron.
No nic, no nic, spróbuję, na pewno postaram się e, przeczytać. Dalej lecimy z tym koksem. To są jednak trzy miesiące i będę siedziała w domu, więc co mam innego do roboty. Następnie co tu wylosowałam? Narnia! Super, bardzo się cieszę, mamy, wylosowałam Narnię. No Narnia to jest, wiecie, Narnię zrobię może jakiś maraton dwadzieścia cztery godziny i po prostu te wszystkie tomiki przeczytam, bo one są naprawdę króciutkie. Więc cieszę się, bardzo się cieszę. Dalej lecimy. Szklany Tron. Niesamowicie się cieszę. Mam wszystkie tomy, tak jak widzieliście w ostatnim unboxingu, mam wszystkie tomy ze Szklanym Tronem. Oprócz oczywiście tych dwóch, w sensie ostatni tom, ale podzielony na dwie części. Tak więc chciałabym w wakacje przeczytać te wszystkie tomy, które mam, tak, do Wieży Świtu, więc niesamowicie się cieszę. I ostatnią karteczkę proponuję wylosować. Jeśli to nie będzie... Ostatnią karteczkę, którą wylosowałam, jest Dracula. Mamy Drakulę, może tym razem, jeżeli nie udało mi się w T B R-ze na wiosnę, to może uda mi się w T B R-ze na lato. I słuchajcie, tak jak patrzę, no to tych książek jest naprawdę, naprawdę sporo. Mamy tak, dwie serie, mamy książkę bardzo grubą to, mamy Odmóżdżacza, czyli Zakochani Rozbitkowie oraz mamy Zero, czyli jakiś taki fajny, apokaliptyczny, apokaliptyczną książkę, którą ja lubię. Oprócz tego, wiadomo, będą książki do zrecenzowania. W lipcu będę miała dla Was do zrecenzowania bardzo fajną książkę. E, I co jeszcze? I chciałabym również przeczytać całego Harry'ego Pottera właśnie. Tak więc słuchajcie, naprawdę czeka mnie bardzo fajny, niesamowity, bardzo fajny czas wakacyjny, ponieważ książki, które wylosowałam, bardzo mi się podobają. Jestem bardzo zadowolona z mojego losowania. Do tego jeszcze dokładamy karteczkę z Harrym Potterem, ponieważ no dwa lata, w sensie w zeszłym roku nie czytałam i dwa lata temu nie pamiętam, czy czytałam. O Boże kochany, no już kończę, już. Pancia da jedzonko i pancia wypuści kotka na dwór. Tak, tak będzie. Tak więc ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Jak widzicie, kot mnie woła. I subskrybujcie koniecznie kanał. Bardzo Wam dziękuję w ogóle za to, że naprawdę bardzo szybko rośniecie, a mi dzięki temu, że wy rośniecie, mi rośnie serce. Tak więc wakacje naprawdę fajnie będzie. Bez sensu już gadam, ale w sensie chodzi mi o to, że bardzo bym chciała, żebyście subskrybowali ten kanał, bo tak jak widzicie, będę czytała bardzo fajne książki, gdzie recenzji tych książek nie ma jakoś tak super. Ja na przykład Narni nie widziałam recenzji, albo na przykład nie widziałam to polskiego recenzji, bo wiadomo, to jest bardzo gruba książka. No tak, już kończę, Snikuś, już.
Tak więc dziękuję za oglądanie. Subskrybujcie, zostawiajcie łapki w górę. Wchodźcie na mojego Instagrama, linki wszystkie macie w opisie. Do zobaczenia. Cześć!